Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Damian Bugański, a to seria Rozrusznik Poranny i będziemy zaczynać za siedem sekund pierwszym ćwiczeniem, które będzie ukierunkowane na tak naprawdę rozruszanie tylnej taśmy, ale nie będzie to tylko taka mobilność, ale w zasadzie też ćwiczenie wzmacniające na pośladek, więc stań sobie na szerokość bioder i pracę wykonuj biodrem, czyli mocno biodrem do tyłu, następnie biodrem do przodu. I teraz ja wiem, że to wygląda jak skłon w przód, ale nie robimy tutaj skłonu, albo w zasadzie robimy, ale tylko dlatego, że staramy się cały ruch przenieść na biodro, czyli biodro idzie mocno do tyłu, a skłon następuje jako konsekwencja właśnie pracy biodrowej. Więc jest to bardzo ważne, żeby nauczyć się tego ruchu po to, żeby móc efektywnie wykonywać różne ćwiczenia, takie jak przysiady, wykroki, martwe ciągi, martwe ciągi na jednej nodze, na dwóch nogach. Generalnie jeśli trenujesz na siłowni, a nie umiesz zrobić tak jak ja tutaj, to znaczy, że trzeba się nauczyć, bo bez tego ruchu, bez tego ruchu zawiasowego, bez wzorca hip hinge będzie ciężko nie, i nie będzie efektywnie i będzie kontuzjogennie, więc naucz się tego ruchu. Dobrze, zrobione. Pierwsze ćwiczenie za nami i teraz przechodzimy sobie do siadu klęcznego, czyli pięty blisko, stopy leżą i siadamy sobie na piętach i będziemy pracować obręczą barkową. Będziemy robić takie wyciskanie do świecznika, czyli rotację plus wyciskanie. Więc zaczynamy sobie i teraz rotacja najpierw do dołu, później do świecznika i nad głowę. I teraz starasz się, żeby cała ruchomość wynikała z ruchu obręczy barkowej i stawu ramienno-łopatkowego, a nie z na przykład odcinka lędźwiowego czy odcinka piersiowego. Czyli nie wyginaj się w kręgosłupie. Napnij sobie brzuch, ustaw neutralne krzywizny kręgosłupa, czyli i lordozę, i kifozę, i lordozę szyjną i już ich nie zmieniaj, tylko skupiaj się na obręczy barkowej. Pokażę jeszcze bokiem, oczywiście, żeby było widać. I pracuj sobie. Ta obręcz barkowa, no oczywiście znowu, jeśli chodzisz na siłkę, robisz jakieś wyciskania, podciągania, no to ten wzorzec ruchowy musi być. Bez tego łatwo będzie łapać kontuzję przy wszystkich wyciskaniach, będzie łatwo łapać kontuzję, no jakby też przy podciąganiu, no więc zwróć na to uwagę, żeby mieć ten zakres ruchu poprawny po prostu. Ok, super zrobione i za chwilę będziemy mieli kolejne ćwiczenie. I teraz to kolejne ćwiczenie to połączenie kociego grzbietu z mm, ukłonem japońskim. Więc to ćwiczenie również już występowało. Bardzo fajne, w zasadzie na mobilność kręgosłupa, więc po prostu wykonaj sobie to. Pamiętaj, od zgięcia do wyprostu, czyli gdy jesteśmy w kocim grzbiecie, to mamy mocne zgięcie właśnie kręgosłupa, a później przechodzimy do wyprostu w momencie, gdy jesteś w pozycji ukłonu. Więc pracujemy sobie cały czas. Oczywiście łatwiej będzie, gdy kolana ustawisz szeroko, wtedy ta klatka piersiowa będzie mogła się wcisnąć między kolana, zakres ruchu będzie lepszy, no i po prostu ćwiczenie będzie bardziej efektywne. Pamiętaj o oddechu, wykonaj sobie to ćwiczenie w taki spokojny, zrelaksowany sposób. Nie staraj się tutaj na siłę poprawiać zakres ruchu. Prawdopodobnie jeśli wykonujesz to ćwiczenie zgodnie z tym, jak lekarz i farmaceuta i trener zalecił, <laughs> czyli wykonujesz je na przykład rano przez pięć minut, to tutaj to jest po prostu rozruch. cztery, trzy, dwa, jeden. No i brawo, pięknie. Zrobione, mamy kolejne ćwiczenie i teraz w kolejnym ćwiczeniu już będziemy leżeć, więc będzie miło. <laughs> Dłonie w bok i będziemy stopa do dłoni po przekątnej. trzy, dwa, jeden. Połóż się na plecy i działamy. Unosisz nogę, przenosisz do boku. I teraz możliwe jest to, że ta druga ręka ci się po prostu uniesie do góry, jeśli tam tej mobilności brakuje w ruchu rotacyjnym. Nie przejmuj się tym, po prostu połóż nogę, weź kilka wdechów, wyluzuj. Być może z wydechem uda ci się troszeczkę rozluźnić, poprawić ten zakres ruchu, a jeśli nie, no to też nie szkodzi. Z czasem będzie lepiej. I teraz tak, wychodzi na to, że następny tydzień to ostatni tydzień naszego wyzwania, naszego nowego sezonu rozrusznika porannego, więc zgodnie z tym, że zawsze na koniec sezonu coś jest, jest jakiś, jakiś podarek ode mnie dla Was, dla osób, które na stałe to robią, to koniecznie bądź w następnym tygodniu, bo będzie się działo, bo będzie coś ciekawego. Więc bądź, rób i wyczekuj i wyszukuj informacji, co się pojawi, co można dostać. <laughs> trzy, dwa, jeden. Super. I za chwilę przed nami ostatnie ćwiczenie, tym razem cardio na pobudzenie i takie, no na pobudzenie, pobudzenie, obudzenie i rozkręcenie układu krwionośnego. Więc trzy, dwa, jeden. Bieg bokserski, pam, poszło. Jedziemy sobie bieg bokserski i tutaj na paluszkach mięciutko, tak żeby nie stukać, nie tupać, nie uderzać, tylko cichuteńko jak bokser, jak kocur, który porusza się bezszelestnie. To ty też się tak poruszaj. Oddychaj przez nos, pięści pracują do przodu, pach, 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 nakręcamy się na lepszy dzień, nakręcamy się na lepszą sprawność, <laughs> nakręcamy się na to, żeby ten nawyk utrzymać w swoim życiu jak najdłużej, nakręcamy się na to, żeby budować swoją sprawność i zdrówko aktywnie.
Bo masa osób nic nie robi. Masa osób myśli, że jeśli kręgosłup nie boli, to tak będzie zawsze. Masa osób myśli, że jak sprawnych byli w liceum czy w podstawówce, to zawsze tak będzie. Niestety nie. Twoja sprawność, twoj, twoja sylwetka, twoje zdrowie zależą od ciebie, więc to, co teraz robisz, jest twoim pierwszym krokiem. Ruszaj się, trenuj, bądź aktywny, a będzie dobrze. trzy, dwa, jeden. Pięknie. Dzięki. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.